Wiedza to informacja, która jest prawdziwa. Ale czym jest informacja? Mogę wymawiać lub zapisywać słowa, które służą do fizycznego urzeczywistnienia informacji. Na takim najprostszym możliwym poziomie informacja to jest po prostu sekwencja czegoś i braku czegoś. Na przykład sekwencja pobudzeń neuronów lub sekwencja jedynek, czyli czegoś, oraz zer, czyli braku czegoś w przypadku kodu binarnego. I teraz wchodzimy na bardzo dziwne tereny, bo odpowiednie sekwencje informacji, które należą do grupy wiedzy, a więc są prawdziwe, posiadają pewnego rodzaju dziwny mechanizm przetrwania czy namnażania się. Na przykład prawdopodobnie każdy wielki wzór matematyczny poprzedzała cała masa niepoprawnych bękartów, do których ich twórca nie chciałby się nawet przyznać i najpewniej wyrzucił je do kosza. To też były informacje, a więc sekwencje czegoś i braku czegoś, ale nie należały do grupy wiedzy. I z tej grupy całych różnych wzorów, które były niepoprawne, matematyk nie wyrzucił tylko jednej wersji do kosza, a był to wzór uznany za prawidłowy, taki, który okazał się być idealnym puzzlem do układanki informacyjnej. Co się z nim stało dalej? Został opublikowany na łamach czasopism, podręcznikach. Może nawet każdy człowiek w ramach edukacji podstawowej musiał nauczyć się tego fragmentu wiedzy. W ten sposób wiedza, czyli po prostu informacja będąca sekwencją czegoś i braku czegoś, powiela się, traktując ludzki mózg czy płytę główną komputera jak swojego gospodarza. I teraz pojawia się dosyć nieintuicyjne pytanie. Czy czasem sam człowiek nie jest tylko informacją? Całe twoje ciało, każdy narząd, każdy najmniejszy pieprzyk na skórze to efekt ekspresji informacji genetycznej. Proces ewolucji selekcjonował i gromadził przez miliony lat najbardziej korzystne geny, czyli fragmenty informacji genetycznej. Na takiej samej zasadzie jak wiedza, czyli informacja prawdziwa, powiela się w naszym społeczeństwie, tak informacja genetyczna, najlepiej przystosowana i zharmonizowana ze środowiskiem, była w stanie przetrwać i powielać się dalej. Tylko z ewolucją jest jeden problem. To jest strasznie żmudny proces. Informacja genetyczna rozprzestrzenia się cholernie powoli, bo po pierwsze opiera się na przypadkowych mutacjach, przy czym większość z nich jest niekorzystna, a więc obniża prawdopodobieństwo dalszego rozprzestrzeniania się. Po drugie, zmiany w informacji genetycznej kumulują się bardzo powoli, z pokolenia na pokolenie. I wreszcie, po trzecie, w przypadku człowieka potrzeba długiego okresu inkubacji, u nas to jest około trzynastu lat, żeby móc faktycznie zwielokrotnić ilość swoich przedstawicieli, czyli po prostu mieć potomka. I teraz pytanie brzmi, co by było, jakbyśmy przyspieszyli ewolucję informacji, rezygnując zupełnie z tego żmudnego procesu zmiany genów na rzecz po prostu pisania tych informacji na kartce.
Ptaszki swój behawioryzm mają zakodowany w móżdżku. Jest on uwarunkowany genetycznie w stu procentach. Pisklęta nie uczą się od rodziców wicia gniazda, śpiewu czy tańca, ale otrzymują te zdolności po prostu z D N A i się z nimi rodzą. Jeśli dany gatunek ptaka miałby zacząć śpiewać o oktawę wyżej na przykład, żeby lepiej przekuć uwagę samicy, to musiałaby zdarzyć się bardzo konkretna mutacja w bardzo konkretnym genie jednego z osobników, który następnie musiałby jeszcze spłodzić potomstwo, które przeżyje na tyle długo, żeby przekazać dalej ten gen. W efekcie prawdopodobieństwo takiego zdarzenia jest znikome, więc na usłyszenie takiego nowego sopranu ptasiego byśmy czekali tysiące, a może nawet więcej lat. Okej, a teraz odłóżmy ptaki na bok i zastanówmy się, jakby to wyglądało w przypadku człowieka. Powiedzmy, że jesteś piętnastoletnim chłopakiem, który próbuje poderwać koleżankę z klasy. Jakoś ci to za bardzo nie idzie, więc myślisz sobie, że dobra, zobaczę, jak to robią profesjonaliści, podejrzysz sobie, jakich trików używa twój najbardziej obeznany w tych sprawach kolega z ławki. Patrzysz na niego i po krótkiej analizie dochodzisz do wniosku, że problem tkwi w jego głosie. On jest po mutacji, jego głos po prostu jest niski, a twój jest za wysoki. Postanawiasz więc obniżyć swój głos, co następuje nie po tysiącach lat, ale dokładnie w tej sekundzie, w której o tym pomyślałeś. Co więc odróżnia nas od ptaków? Że my potrafimy zmienić swoje zachowanie tak błyskawicznie, a one muszą czekać wieki. Jak wspominałem wcześniej, zachowanie ptaków zakodowane jest w strukturze móżdżku i w genach, a ewolucja człowieka upodobała sobie inną strukturę mózgu, a mianowicie korę nową, neokorteks. I nie opiera się ona na wgranym z góry programie, ale na rozumowaniu. Różnica między nią a móżdżkiem jest w sumie bardzo podobna do różnicy między programem komputerowym w Pythonie a sztuczną inteligencją. Zachowanie ptasiego samca działa na zasadzie widzę samiczkę, robię wygibasy i nie analizuję tego, nie ma jakiejś głębszej rozkminy, a kora nowa pozwala z kolei na dochodzenie do wniosków samodzielnie, między innymi na zasadzie prób i błędów. Tyle że te próby i błędy nie dzieją się na przestrzeni wielu pokoleń gromadzenia się różnych genów, ale za życia pojedynczej jednostki, która może na przykład całe swoje życie poświęcić doskonaleniu właśnie na zasadzie prób i błędów umiejętności ostrzenia kamieni, osiągając w tym perfekcję w wieku sześćdziesięciu lat. Niby dużo, ale ptakom wykształcenie takiej perfekcji zajęłoby niewyobrażalnie więcej czasu, o ile w ogóle kiedykolwiek osiągnęłyby ten poziom. Oczywiście pomijam kwestię posiadania przeciwstawnych kciuków. Ktoś w tym momencie mógłby pewnie słusznie zauważyć, że no taki sześćdziesięcioletni mistrz ostrzenia kamieni za długo nie pożyje, więc te dekady szkolenia były zupełnie bezowocne, a taki ptaszek na przykład rodzi się już w ogóle z gotowym zestawem, niczego się nie musi uczyć, wie wszystko, co ma robić. Ten argument byłby prawdziwy, gdyby nie jeden istotny element układanki. Człowiek mówi. Wyewoluował umiejętność komunikacji z innymi, w tym z własnym potomstwem. Dzięki temu ta informacja nie musi już być przekazywana jedynie przez fizyczny materiał genetyczny, ale również przez kulturę, przez słowa, przez tekst, przez obrazy, rzeźby, fotografie czy film.
I właśnie te dwa elementy, język plus kora nowa, sprawiły, że udało nam się pominąć przypadkowość mutacji i to bardzo niskie prawdopodobieństwo losowego wykształcenia korzystnych cech. Zamiast tego nauczyliśmy się analizować otoczenie, wykrywać wzorce w czasie rzeczywistym i dopasowywać się do obecnej chwili. A to wszystko bez użycia genów. I w ten sposób ewolucja informacji nabrała niewyobrażalnego tempa. Miliony lat ewolucji, zmian zachowań ptaków zastąpiliśmy jedenastoletnią obowiązkową szkołą, w której przekazujemy młodym osobnikom całą, w każdym razie w teorii, najważniejszą wiedzę. Czysto teoretycznie, aktualnie najbardziej korzystną strategią ewolucyjną byłoby spędzanie całego swojego czasu w banku spermy albo komórek jajowych, dzięki czemu możemy być rodzicami tysięcy dzieci i jeszcze nie ponosić przy tym jakiegokolwiek obciążenia finansowego. Pytanie więc, dlaczego banki spermy nie cieszą się taką popularnością, a może nawet większą popularnością niż etat? Odpowiedź brzmi, bo nie jesteśmy ptaszkami z ptasimi móżdżkami, ale ludzikami z korą nową. Zrozumieliśmy jako gatunek, że informacja ewoluuje i powiela się szybciej, kiedy wykorzystujemy do tego kulturę, mowę i pismo, a nie geny. Takim sufitem ewolucji informacji na ten moment już nie jest wcale częstość mutacji i dawania potomstwa, ale moc obliczeniowa i chłonność naszego mózgu. Ludzki mózg to jest wciąż dosyć powolny kalkulator. Potrzebowaliśmy tysiącleci, żeby zrozumieć podstawowe prawa fizyki, ludzką fizjologię czy astronomię. Ale w ciągu ostatnich lat zaczęło się dziać coś niesamowitego. Coś, co jest takim samym przełomem w ewolucji informacji, jak moment, kiedy człowiek wyewoluował zdolność mówienia i rozumowania. Dosłownie w tym momencie dzieje się punkt zwrotny, który może nadać ewolucji informacji wykładniczego tempa, którego nasze mózgi nie będą w stanie nawet pojąć. A I zbiera informacje o otaczającym nas świecie i przetwarza je w nieporównywalnie szybszym tempie niż ludzki mózg. Co więcej, A I się samo udoskonala, co sprawia, że wykładniczy jest również jej rozwój. Jeśli to, co czyni nas ludźmi, nasza inteligencja i kultura, zostanie przewyższone przez A I, to czy to oznacza, że stracimy na znaczeniu? Ja myślę, że nie. Może moje zdanie nie jest zbyt wiele warte, ale myślę, że przyszłość, w której żyjemy obok inteligencji krzemowej, jest nieunikniona. Ale myślę też, że to nie jest czas na bierność, to nie jest czas, żeby przestać się uczyć, ale żeby zacząć uczyć się inaczej. Dlatego parę miesięcy temu ze znajomymi stworzyliśmy zresztą Jutro A I. Jeżeli chcesz do nas dołączyć, to możesz to zrobić w pełni za darmo tutaj i w opisie.